A dziś odwiedzamy Połczyn-Zdrój, miasto znane z wód mineralnych oraz browaru. A zwiedzanie dzisiaj zaczniemy od parku zdrojowego. Jedną z atrakcji tutejszego parku zdrojowego są drzewa. Kilkadziesiąt gatunków drzew z tabliczkami, można te gatunki obejrzeć, porównywać. Bardzo fajne miejsce, żeby uczyć dzieci miłości do przyrody. Widoczna tu fontanna powstała około 1900 roku. Właśnie w takiej formie jak teraz. W 1945 figurka chłopca, którą widzicie na górze, została zniszczona i zastąpiona w 1956 roku kulą. Na początku lat 90. zamiast kuli na górze fontanny pojawił się grzybek, a w 2005 wróciła figurka chłopca, która bardzo szybko została zniszczona i to, którą teraz widzicie, jest jej repliką. Znajdzie się tutaj też coś dla najmłodszych. A park zdrojowy graniczy z parkiem krajobrazowym i właśnie do niego się udajemy. Ta kamienna instalacja, do której dotarliśmy, to dawny pomnik Paula von Hindenburga. Obecnie zdjęta jest z niego tabliczka, więc o tym, komu został poświęcony, wiedzą tylko wtajemniczeni.
Tak oto dotarliśmy na połczyński deptak, ulicę Grunwaldzką, zwaną też ulicą Parasolek. Dotarliśmy na rynek w Połczynie-Zdroju, dziś zwany Placem Wolności. To jest dobre miejsce, żeby kilka słów o historii tego miejsca opowiedzieć. Pierwsze wzmianki o słowiańskiej osadzie Palupe pochodzą już z VI wieku, a więc bardzo dawno. Jest to jedna ze starszych miejscowości w naszej okolicy. Tutaj warto dodać, że była ona głównie pod władaniem książąt pomorskich, ale że była osadą graniczną, to wojny jej nie oszczędzały. Był tu zamek warowny, za chwilę przejdziemy do pałacu, który powstał na jego fundamentach, a w latach XV wieku miasto trawiło kilka pożarów, w tym jeden wywołany nawet przez czeskich husytów, którzy całe miasto spalili. 100 metrów od rynku znajduje się zamek, wybudowany w XIV wieku przez księcia Bogusława IV, wtedy, kiedy Połczyn znajdował się na granicy książąt pomorskich z Brandenburgią. Dziś pełni rolę miejskiej biblioteki i ponoć znajduje się w nim też wystawa starych pocztówek. Ze względu na to, że jest dzisiaj wolne, to nie wejdziemy i tego nie sprawdzimy. To dodać, że z miejscem tym związana jest pewna legenda, ale ją opowiem w innym nagraniu. Na samym końcu odwiedziliśmy jeszcze połczyński cmentarz. Tutaj na nim można znaleźć tablicę poświęconą ofiarom ludobójstwa na Wołyniu, pomnik mieszkańców Połczyna poległych na frontach I wojny światowej, a to jest mój konik, poszukiwanie śladów po tej wielkiej wojnie, nieco już u nas zapomnianej, ale też można cofnąć się jeszcze bardziej w głąb historii i znaleźć tutaj pomnik poświęcony żołnierzom napoleońskim pochodzącym z Połczyna. Także dla miłośników historii, dla tych, którzy chcą chwili zadumy, zapraszamy do odwiedzenia tego cmentarza.
To już było ostatnie miejsce, które odwiedziliśmy w Połczynie. Jeżeli spodobał Wam się ten film, jeżeli chcecie znaleźć ciekawostki o innych miastach z naszej okolicy, to zostawcie subskrypcję na kanale i będziecie mogli zobaczyć kolejne filmy. Przed nami jeszcze dużo planów i też zaczynamy zaraz nowy cykl z legendami zachodniopomorskimi, tak więc będzie ciekawie.